Gala mega taka, wiesz, dużo tutaj jest kibiców, yy, jakby dużo tu się dzieje. Nie jest to nudna gala z racji tego, że każdy ma tutaj swojego bohatera, każdy komuś kibicuje, także fajnie się takie coś ogląda, bo, bo to jest wszystko z emocjami. Także przede wszystkim myślę, że z tego powodu jest to super.
A może porozmawiamy teraz o twojej karierze, twoich walkach. Ostatnio walka z Parnasem, jakie teraz plany?
Zaciągnęliśmy tu, powiedziałeś, że będziemy rozmawiać o tej gali. Czego szukujesz? <laughs> Nie, e, całkiem poważnie. Moje plany są takie, że chciałbym zawalczyć jeszcze w tym roku. Myślę, że, że to się zdarzy. Oczywiście na K S W, bo mam tam kontrakt i nigdzie indziej się nie wybieram. Także myślę, że koniec roku zobaczymy mnie. A z kim? Sam nie wiem jeszcze, także nie musisz pytać, bo sam nie wiem.
Okej, nie będę pytał, ale zapytam za to o karierę filmową. Jak kariera filmowa? Czy są plany wystąpić w kolejnych produkcjach?
E, to znaczy tak, Underdog film dla mnie to była e, mega przygoda. Ja nie jestem, wiesz, aktorem, po prostu dostałem taką propozycję i, i podjąłem rękawice, no bo lubię wyzwania po pierwsze, po drugie była to mega, mega przygoda i mega fajna praca z tymi ludźmi, bo jednak kilka dni razem gdzieś się spędziliśmy. E, pozdrawiam tutaj przede wszystkim Eryka i, i Habiora, bo e, gdzieś n-, najwięcej czasu na planie razem spędzaliśmy z racji e, nagrywania jakby wspólnych gdzieś tam scen. Także, także to. E, dalsza kariera zobaczymy, no Underdog dwójka, jeśli będzie, a powinien być, to myślę, że też tam, e, gdzieś się odnajdę i, i jeszcze uda się zobaczyć mnie na większym ekranie.
Super, no i zatrzymuję w takim razie teraz najważniejsze walki wieczoru, więc co, życzę miłego oglądania dalej i, i powodzenia w dalszej karierze. Dzięki.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Dzięki.